Dzień dobry. Jestem przekonany, że znacie trzy kolory wina: białe, różowe i czerwone. Ale czy słyszeliście o winach w kolorze pomarańczowym? Coraz częściej można spotkać tego rodzaju informacje w restauracjach czy w sklepach winiarskich. No i tutaj rodzi się pytanie, czy wino pomarańczowe powstaje z pomarańczy? No nie, nie powstaje z pomarańczy. Wino pomarańczowe powstaje z winogron. Ale jak to się stało, że zaczęli ludzie używać właśnie nazwy wina pomarańczowe? Otóż całkiem niedawno, bo w 2004 roku David Harvey, człowiek, który zajmował się handlem winem w Wielkiej Brytanii, wpadł na pomysł, jak nazwać pewną kategorię win. Dlatego, że to nie były wina ani różowe, ani czerwone, ani białe. Najlepszym określeniem było właśnie określenie wino pomarańczowe. No i teraz skąd pojawia nam się ten kolor pomarańczowy? Dlatego, że wina pomarańczowe oczywiście mają kolor pomarańczowy. On może zmieniać się od żółtawego przez złotawy aż po kolor bursztynu, natomiast jest to grupa win rzeczywiście pomarańczowych. Zacznijmy od tego, jak powstają wina. Otóż, jeżeli wzięlibyśmy sobie kulkę winogronową, to ona składa się z miąższu, składa się z pestki i składa się również ze skórki. I w dawnych czasach nie było takiej technologii uprawy roślin, a później produkcji wina, aby oddzielać bardzo bezpiecznie to, co jest wewnątrz, od skórki. I tak naprawdę wina powstawały z mieszaniny i skórki, i miąższu, czyli mieliśmy coś takiego. I to zostało podawane było w dawnych czasach fermentacji. Obecnie postępują winiarze z białymi winami inaczej. Mianowicie oddzielają skórkę od soku i ten sok wyciskają. W związku z tym wino po fermentacji takiego soku ma kolor biały, natomiast jeżeli będzie fermentowało razem ze skórkami, ta barwa zmieni się. Dlatego, że skórki winogronowe są skarbnicą nie tylko substancji aromatycznych, ale również substancji, które koloryzują wino. Jeżeli maceracja, czyli kontakt tych skórek winogronowych z sokiem podczas fermentacji będzie trwał przez kilka dni, to tak naprawdę tych kolorów więcej trafi do wina. A w przypadku win pomarańczowych niejednokrotnie ta maceracja trwa nawet i tygodnie, a są tacy producenci, którzy macerują wina przez długie miesiące. W związku z tym możemy śmiało powziąć przypuszczenie, że starożytni mieszkańcy Europy pili wina nie w kolorze białym, które powstawały z białych winogron, tylko w kolorze pomarańczowym. Nie każda odmiana winogron jednak nadaje się do tego, aby zrobić z niej wino pomarańczowe. Bardzo istotna tutaj jest grubość skórki oraz fakt, że niektóre odmiany winogron wybarwiają skórkę w określony sposób. Na przykład winogrona są szare, czy są wręcz takie żółtawe, pomarańczowe i te pigmenty, które znajdują się na skórkach winogronowych, w największym stopniu wpływają właśnie na kolor. Takie odmiany jak Pinot Gris, jak Friulano, jak Gewürztraminer, Nadają się idealnie do tego, aby wykonywać z nich wina pomarańczowe. Są też miejsca, w których winiarze chętnie produkują tego rodzaju wina. Przede wszystkim taką europejską mekką dla win pomarańczowych jest obszar pomiędzy Włochami a Słowenią. Tam, zarówno po stronie słoweńskiej, jak i włoskiej, wielu winiarzy chętnie maceruje długo swoje winogrona po to, aby uzyskiwać wina w kolorze pomarańczowym. Jednocześnie bardzo często te wina trafiają do glinianych amfor i tam dopiero jakby nabierają takiego finalnego, można powiedzieć, stylu. Ten styl związany z amforami pochodzi z kolei z Gruzji, dlatego że do tej pory Gruzini niemalże wszędzie używają glinianych amfor, które są zagłębione w ziemi. Dzięki temu amfora ma temperaturę stabilną i fermentacja, która odbywa się w takiej amforze, przebiega w sposób bardziej kontrolowany. Pomarańczowe wina pochodzą również bardzo często z Langwedocji czy z Doliny Loary. To są miejsca, gdzie odmiany winogron bardzo dobrze poddają się procesowi właśnie maceracji. Nad Loarą Chenin Blanc, w Langwedocji na przykład Vermentino. To są kolejne odmiany winogron, które mają odpowiednią aromatyczność i odpowiedni grubość i kolor skórek. Jak zatem smakuje wino pomarańczowe? Ale nim spróbujemy takie wino, pochowam sobie tutaj te moje eksponaty wszystkie. Mamy tutaj wino z winnicy Visintini, to jest wino z odmiany Friulano. Kolor oczywiście jest pomarańczowy. To wino najpierw przez 4 tygodnie macerowało na skórkach winogron, a później trafiło na 12 miesięcy na dojrzewanie do glinianych amfor. Kolor oczywiście w dużym stopniu mówi nam o tym, z jakiego rodzaju winem mamy do czynienia, ale tak naprawdę gdybyśmy tutaj mieli czarny kieliszek albo byłoby bardzo ciemno, nie widziałbym, w jakim kolorze jest wino, to pierwsza próba, czyli powąchanie wina, mogłoby mnie zmylić. Co więcej, gdy wino spróbowałbym w takiej sytuacji, również mógłbym być zwiedzony, dlatego że wina pomarańczowe troszkę żyją między światem białych a czerwonych win, gdyż przede wszystkim w ustach będziemy wyczuwać garbniki. Garbniki, które są typowe dla win oczywiście czerwonych, a w przypadku pomarańczowego wina pochodzą ze skórek, które są z kolei źródłem właśnie garbników. No dobrze, zobaczmy, jak wino pomarańczowe pachnie. Rzeczywiście to początkowe zmylenie, które mogłoby mnie tutaj spotkać, występuje, dlatego że to wino bardzo wyraźnie pachnie takimi suszonymi owocami, owocami niby białych owoców, ale jednocześnie sporo też jest ziół. Wino jest osadzone w takim kontekście ziemistości. No, jakbym w ciemno pił, to pewnie bym pomyślał, że być może jest to wino czerwone z jakiegoś chłodniejszego klimatu.
Jest też grupa przeciwników win pomarańczowych, którzy mówią, iż tego rodzaju właśnie wina nie są w stanie oddać charakteru poszczególnych siedlisk, poszczególnych terroir. W przypadku białych i czerwonych win możemy łatwo rozpoznać różnice pomiędzy poszczególnymi winnicami. Tutaj wiele win pomarańczowych dla części z osób wydaje się być w miarę podobnymi, natomiast prawda jest taka, że to wszystko zależy od tego, czy winiarz potrafi wydobyć terroir i oddać je później winie. Tutaj mamy wino z regionu Collio we Włoszech. Tam siedlisk rzeczywiście jest bardzo dużo. Rodzina Visentini bardzo chętnie produkuje tego rodzaju wina, dlatego że oni uwielbiają oddawać charakter poszczególnych siedlisk. Garbniki, to o czym mówiłem. Pierwsze odczucie, wino jest gęste, ma świetną strukturę właśnie dzięki tym garbnikom. Tu jest także całkiem wysoki poziom alkoholu, ale co ciekawe, kwasowość jest idealnie wtopiona pomiędzy właśnie garbniki a ten poziom alkoholu, dlatego że czuję, iż ciągle ślina napływa mi do ust, sprawiając, iż wino jest pełne werwy. Co ciekawe, ten garbnik nie jest tak mocny jak w czerwonym winie. On ma taką pewnego rodzaju swoją krągłość i delikatność. Jednocześnie to, co pierwotnie zauważyłem, wąchając wino, a więc takie owoce białych, podsuszanych innych owoców w ustach również pojawiają się. Wino jest bardzo długie, bardzo trwałe na podniebieniu. Jaka jest taka konkluzja finalna, jeżeli chodzi o wina pomarańczowe? To przede wszystkim to, że to są wina szalenie uniwersalne, jeżeli chodzi o zastosowanie w kuchni. Dlatego, że możemy do tego rodzaju wina podać zarówno mięso, jak i również różnego rodzaju ryby. I to mogą być ryby nie tylko morskie, białe z jakimiś sosami, ale to także może być ryba typu tuńczyk czy miecznik, która ma mięso takie dosyć wyraziste. Co więcej, tutaj mnóstwo różnego rodzaju przekąsek znajdzie swoje zastosowanie. W związku z tym wina pomarańczowe wydają się tymi, które tak naprawdę najlepiej potrafią pogodzić i jedzenie, i picie wina. W związku z tym, jeżeli nie mieliście okazji próbować win pomarańczowych, zachęcam Was do tego, spróbujcie, przekonajcie się. Jeżeli to będzie coś dla Was, świetnie. Jeżeli nie, to może za jakiś czas ponownie spróbujecie, jak smakują wina pomarańczowe. Na zakończenie przypominam, zacznijcie subskrybować nasz kanał i dajcie lajka w górę, jeżeli podobał Wam się ten odcinek. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Tymczasem.